Gdy ucichły ostatnie odgłosy walki, nad Warszawą zapadła cisza. Nie była to cisza pokoju, lecz cisza narzucona, ciężka, lepka, dławiąca. Poranek przyszedł bez światła. Przyniósł jedynie dym, który unosił się powoli nad pustymi ulicami, jakby wciąż bał się opaść. Za zasłoną szarości ujawniało się miasto, które jeszcze wczoraj walczyło, a dziś trwało w bezruchu. Okna zamknięte, szyldy zastąpione tablicami administracyjnymi, kroki znikające w próżni. Polska wchodziła w czas, w którym każdy oddech miał zostać zliczony. Pierwsze miesiące okupacji przyniosły rzeczywistość, którą trudno było nazwać życiem. Ulice podzielono rzędem drewnianych barier, zwykłe sklepy obrócono w punkty kontroli, a czas, najcenniejszy z darów wolności, zamieniono w narzędzie nadzoru. Nakaz rejestracji. Dokumenty obowiązkowe. Kontrola godzinowa. Słowa zapisane na zwykłych drewnianych tablicach, a jednak ważące tyle, ile całe miasto. Ludzie stali w długich kolejkach, zmęczeni, cisi, przywykający do tego, że każdy dzień będzie powtarzał ten sam rytm oczekiwania. Zegar na ratuszu wybijał godziny szybciej niż wcześniej, jakby sam stał się strażnikiem nowego porządku. Z czasem samo ograniczanie ruchu nie wystarczało. W niektórych dzielnicach zaczęto wyznaczać obszary zamknięte, ciche, oddalone, niemal odcięte od reszty miasta. Drewniane ogrodzenia przecinały ulice, tablice głosiły obszar zamknięty, okna stawały się jeszcze ciemniejsze. Miasto dzieliło się powoli, bez krzyku, bez syren, bez oficjalnych ogłoszeń. Wystarczał jeden rzucony cień, jedno zawieszone spojrzenie, jedna ulica, której nie można było już przekroczyć. W takich miejscach panowała inna cisza, nie ta po bitwach, lecz cisza izolacji. Ludzie oddzieleni nie murami z cegieł, ale warstwą niewidzialnego milczenia. Milczenia, które mówiło więcej niż jakikolwiek rozkaz. A jednak, mimo gęstniejącej ciemności, mimo barier i zakazów, pod powierzchnią miasta zaczynało drżeć coś jeszcze. Coś, czego nie dało się zamknąć żadnym nakazem. Coś, co rosło w cieniu, w szeptach, spojrzeniach wymienianych ukradkiem. Warszawa milczała, ale nie była martwa. Bo nawet w najbardziej podzielonym mieście teli się iskra, której nie da się zdusić. Gdy ulice zostały podzielone, a miasta uciszone, wielu myślało, że Polska została złamana. Lecz tam, gdzie jedni widzieli koniec, inni dostrzegli szczelinę, niewielką, ledwie widoczną, ale wystarczającą, by tchnąć w nią światło. W ciemnych przestrzeniach między dwoma kamienicami, w miejscach, do których nie zaglądały oczy nadzorców, zaczęły otwierać się drzwi prowadzące w dół. Do piwnic, które jeszcze niedawno służyły jako schowki, a teraz miały stać się sercem ruchu, którego nikt nie mógł kontrolować. Tam, w półmroku, przy blasku lampy oliwnej, rodziło się coś potężniejszego niż jakakolwiek siła zewnętrzna, polskie państwo podziemne.
Grube mury piwnic nie tłumiły jego głosu, lecz chroniły go. Nad stołem, na którym leżała prosta mapa miasta, zbierali się ludzie gotowi działać inaczej, ostrożnie, cicho, z rozwagą. Na papierze pojawiały się słowa, które miały podnosić ducha, informacja, ostrzeżenie, nie poddawaj się. Kartki suszyły się na drewnianej lins, jakby każda z nich była listem wysyłanym do narodu, który miał przetrwać każdy mrok. Gdy dorośli wypełniali piwnice szeptami i planami, na powierzchni pojawiało się nowe pokolenie, młode, czujne, nieustępliwe. W porannym chłodzie Warszawy słychać było ich skradające się kroki, ciche, ale pewne. Młodzi, którzy jeszcze wczoraj byli uczniami, dziś stali się łącznikami, posłańcami, strażnikami pamięci. Szare szeregi. Nie potrzebowali mundurów ani symboli. Wystarczył kawałek papieru, na którym dwie proste linie układały się w znak nadziei. Z tym białym S K R A W K I E M w dłoni przemieszczali się przez miasto, wieszając go na drzwiach, w szczelinach okien, na zgaszonych latarniach. Nie krzyczeli. Ich opór był szeptem, ale był wszędzie. Z czasem szept przerodził się w działanie. Nie w otwartą walkę, lecz w ciche naruszenia mechanizmu, który próbował sterować całym ich życiem. Na dworcach zmieniano kartki z godzinami, tak niepozorne, że nikt nie zwróciłby na nie uwagi, a jednak te kilka minut opóźnienia miało znaczenie. W ciemnych zaułkach gaszono światła wcześniej niż nakazano, drobny gest, który sprawiał, że miasto przestawało być przewidywalne. Na tablicach administracyjnych pojawiały się nowe kartki, pisane tym samym spokojnym, równym pismem, zmiana trasy, uwaga. W mieszkaniach, gdzie wciąż działały stare radioodbiorniki, lekko obracano anteny, aby sygnał, choć na chwilę, rozproszył się w szumie. Każdy z tych gestów był jak muśnięcie skrzydła, delikatne, ledwie zauważalne, ale wystarczające, by zmącić ciszę, którą próbowano narzucić Polsce. Aż wreszcie, gdy noc stała się najciemniejsza, a presja najbardziej odczuwalna, zapadła decyzja, która miała przejść do historii. W jednym z pokojów, zasłoniętych ciężkimi zasłonami, nad drewnianym stołem rozłożono mapę. Trzy proste linie, spotykające się w jednym punkcie, oznaczały współpracę trzech grup, których serca biły jednym rytmem. Cisza była tak głęboka, że słychać było nawet tykanie starego zegara. Ktoś przesunął na mapie mały drewniany znacznik. Ktoś inny złożył kartkę na pół, jakby zamykając w niej cały plan. Nikt nie musiał mówić głośno. Wystarczyły spojrzenia, ostre, pewne, świadome. Operacja Kuczera. Nie była to opowieść o cieniach biegnących ulicami, o krzykach czy huku.
To była opowieść o odwadze ludzi, którzy wiedzieli, że polska wolność żyje w nich tak głęboko, że nie da się jej zdusić żadnym rozkazem. Na zewnątrz miasto trwało niezmiennie. Latarnie świeciły, przechodnie mijali się, nieświadomi tego, że pod tą codziennością toczy się walka o ich jutro. A jednak tam, w ciszy, zapadały decyzje, które na zawsze zmienią bieg historii. Bo Polska walczyła nie tylko siłą, ale przede wszystkim duchem, duchem, którego nie można było zamknąć ani w murach, ani w granicach, ani w ciemności. Kiedy działania podziemne zaczęły splatać się w jedną całość, Polska przestała być krajem uciszonym, stała się krajem połączonym. Nie na mapach, bo te wciąż były pełne linii granicznych i miejsc zakazanych, lecz w sercach i w drobnych gestach, które przekazywano z dłoni do dłoni jak najcenniejszy skarb. Każdy sygnał, każda kartka, każde spojrzenie miało znaczenie. Tak rodziła się wielka sieć, niewidzialna dla świata, a jednak silniejsza niż cokolwiek, co można było zapisać w dokumentach. Łączność była jej krwiobiegiem. Nie można było liczyć na otwarte ulice ani oficjalne kanały, więc Polacy stworzyli własne, wąskie przejścia między kamienicami, schody prowadzące na strychy, tunelowane piwnice, w których dźwięk kroków niósł się jak echo nadziei. W jednym miejscu stukała maszyna do pisania, gdzie indziej szeptano wiadomości, które przebywały drogę dłuższą niż jakiekolwiek słowa przekazywane radiem. Wystarczył jeden list przekazany w rękawie płaszcza, by cały kraj wiedział, że nie jest sam. Kropka. Tę sieć tworzyli ludzie różnych profesji i różnych charakterów, zjednoczeni jednym celem. Nauczyciele, którzy wieczorami zamieniali swoje pokoje w tajne klasy. Lekarze, którzy opatrywali nie tylko rany ciała, ale i rany strachu. Artyści, malujący symbole, które dodawały otuchy, choć powstawały w ukryciu. A między nimi przemykali łącznicy, cisi, niewidoczni, a jednocześnie niezastąpieni. Ich ścieżki były jak żyły biegnące przez organizm kraju, niosące życie tam, gdzie próbowano zaszczepić pustkę. Wielka sieć nie potrzebowała rozkazów, by działać. Wystarczały znaki, delikatne jak oddech. Jedno stuknięcie w ścianę oznaczało spotkanie. Dwie kreski na kartce – niebezpieczeństwo. Trzy kropki, zapisane ołówkiem w rogu gazetki, oznaczały, że wiadomość dotarła. Nawet światło stało się językiem oporu, okno zapalone na chwilę dłużej, świeca przesunięta bliżej parapetu, chwila mroku, po której znów zapalał się płomień. Ale najbardziej niezwykłe było to, że sieć ta rosła nie dzięki sile ramion, lecz dzięki sile wiary. Wiary, że Polskę można odbudować nie tylko z cegieł, ale z więzi. Że kraj, który zniknął z map, może przetrwać w słowach, które ludzie przekazują sobie szeptem. Że nawet jeśli świat zewnętrzny kazał milczeć, to wewnętrzny głos narodu wciąż potrafił mówić, i to coraz głośniej.
Każda noc była świadkiem tej cichej pracy. Tam, gdzie światło lampy oliwnej drżało na ścianach, powstawały plany, które rozchodziły się wzdłuż ulic, przez mosty, nocne targowiska, bramy kamienic. Miasto, które miało być stłumione, stało się żywym organizmem. Jedna piwnica odpowiadała drugiej, jedno mieszkanie szeptało do kolejnego, aż cała Warszawa zaczęła pulsować jednym rytmem. Rytmem oporu. Wielka sieć nie miała jednego twórcy ani przywódcy. Każdy był jej częścią. Kobieta niosąca zakupy, chłopiec przemykający z przesyłką, starzec stukający laską o bruk, jakby wybijając kod, którego nikt poza nim nie potrafił odczytać. To była wspólnota. Naród, który zamiast ulec izolacji, zaczął splatać nici między ludźmi tak mocno, że żadna siła nie mogła ich przeciąć. A im mocniej rosła sieć, tym bardziej było jasne, że Polska nie czeka na wyzwolenie. Polska sama staje się wolnością, w każdym geście, w każdym słowie, w każdej tajnej wiadomości przekazanej w nocy. W ciemności, którą chciano narzucić, naród znalazł własne światło. I to światło miało doprowadzić go tam, gdzie nawet najpotężniejsze imperia nie mogły sięgnąć, do przyszłości, którą sam miał stworzyć. Gdy wielka sieć zaczęła oplatać kraj jak pulsujące tętno, narodziło się coś jeszcze, coś, czego nie dało się uchwycić na papierze ani zapisać w rozkazach. Rodził się duch. Duch, który rósł tam, gdzie wcześniej panowało milczenie, który płonął w oczach ludzi zmęczonych, ale niepokonanych, który unosił się nad miastami jak ciche, niewidzialne światło. Polska, choć odcięta, choć uwięziona w granicach narzuconych przez cudzą wolę, zaczęła na nowo podnosić głowę. Nie było w tym patosu. Była codzienność. Ta najbardziej zwykła, filiżanka herbaty podana sąsiadowi, chwila rozmowy na klatce schodowej, uśmiech wymieniony mimo zakazu zgromadzeń. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj przechodzili obok siebie obojętnie, dziś stawali się braćmi. Miasto, które miało być zastraszone, zaczęło oddychać wspólnym rytmem. Mimo kontroli, mimo zakazów, mimo barykad, które miały dzielić, a w rzeczywistości zbliżały. Ten duch rósł również w miejscach najmniej oczywistych, w piwnicach, gdzie dzieci uczyły się alfabetu, jakby każde słowo było cegłą potrzebną do odbudowy kraju. W mieszkaniach, gdzie starsi opowiadali historię sprzed wojny, by pamięć nie zgasła. W krótkich, urwanych melodiach wygrywanych na starych fortepianach, które mimo rys i pęknięć potrafiły wydobyć brzmienie wolności. W zapachu chleba pieczonego po cichu, dzielonego między tych, którzy mieli mniej. Tysiące drobnych gestów, które razem tworzyły fundament, fundament przyszłej Polski. I choć miasto wciąż było pełne strachu, coś w nim zaczęło drżeć inaczej.
Jakby pod brukiem ulic krył się puls. Jakby każdy krok niósł w sobie więcej niż wagę ciała, niósł wolę istnienia. Jeszcze żyjemy, szeptali ludzie. Niegłośno, by nikt ich nie usłyszał. Ale w ich oczach ten szept stawał się krzykiem. Czasem wystarczyło tylko spojrzenie, by zrozumieć, że naród, który miał zostać złamany, właśnie staje się silniejszy. Duch ten objawiał się w symbolach, które rosły po cichu, jak rośliny wyrastające z betonu. Na ścianach niewinne kreski, które znaczyły więcej, niż mogłoby się wydawać. Na bramach znaki nadziei, rysowane w nocy, a rano obserwowane przez przechodniów z uderzającym biciem serca. To nie były manifesty. To były ślady życia. Dowody na to, że nawet w najbardziej zaciemnionych zakamarkach miasta ktoś wciąż wierzy. I tak, dzień po dniu, wśród chaosu i ciszy, rodziła się wspólnota. Niepisana, nieformalna, a jednak niezłomna. Wspólnota ludzi, którzy rozumieli, że choć nie mają wpływu na wielkie decyzje świata, mogą odmienić swój własny los, jednym słowem, jednym gestem, jedną chwilą odwagi. Wspólnota, która zamiast czekać na cud, sama zaczęła nim być. Powstanie ducha nie było wybuchem. Było światłem, które narastało powoli, jak świt nad Wisłą. Najpierw nieśmiało, w cieniu kamienic. Potem coraz śmielej, w piwnicach, na poddaszach, w sercach ludzi. Aż w końcu stało się jasne, że jeśli naród potrafi tak trwać, tak się wspierać, tak wierzyć, to żadna noc nie będzie trwała wiecznie. Polska nie tylko walczyła, Polska odradzała się z dnia na dzień, w każdej myśli, każdym słowie, każdym spojrzeniu, które mówiło więcej niż tysiąc krzyków. W tym właśnie tkwiła jej największa siła. Nie w broni, nie w liczbach, lecz w duchu, który potrafi przetrwać tam, gdzie wszystko inne zawodzi. W duchu, który już cicho przygotowywał się na moment, kiedy trzeba będzie nie tylko trwać, ale powstać. Kiedy duch unosił się już nad miastem jak ciepły, choć niewidzialny oddech, w Warszawie zaczęło rodzić się coś nowego. Coś, czego nikt nie wypowiedział na głos, a jednak wszyscy czuli to samo, że nadchodzi moment, w którym milczenie nie wystarczy. Że naród, który tyle miesięcy żył w cieniu, musi w końcu odnaleźć w sobie iskierkę, zdolną rozświetlić noc. Iskra nie była głośna. Nie przypominała krzyku ani wezwań. Była spojrzeniem, szybkim, ale pewnym. Była odruchem dłoni, która zatrzymywała inną dłoń, drżącą z niepokoju. Była uśmiechem, ledwie widocznym, pojawiającym się w momencie, gdy wszystko wokół zdawało się tracić kolor. Była ruchem, który zaczynał się w jednym domu, potem w następnym, aż nagle cała kamienica, cała ulica, całe miasto zaczynały drżeć tym samym rytmem.
Na poddaszach, gdzie ludzie dotąd chowali swoje obawy, zaczęły powstawać małe punkty, w których tworzono plany na przyszłość. Nie te wielkie, to jeszcze nie czas, ale te ciche, ludzkie plany, które budowały fundament odwagi. Ktoś przygotował plecak z najpotrzebniejszymi rzeczami. Ktoś inny schował zeszyt z adresami, które trzeba będzie odwiedzić. Ktoś trzymał w dłoni starą fotografię rodzinną, jakby chciał przypomnieć sobie, dlaczego warto ryzykować. W mieszkaniach zaczęto szeptać więcej niż dotąd. O nadziei. O tym, że przecież nie może tak zostać na zawsze. O tym, że skoro naród potrafił trwać w milczeniu, to potrafi również mówić, jeden głos, jeden rytm, jedno serce. W tych rozmowach, prowadzonych przy świecach, w półmroku, wśród skrzypienia starych podłóg, rodziło się poczucie, że Polacy stoją u progu czegoś większego niż dotychczas. A miasto słuchało. Warszawa, choć zmęczona i poraniona, zdawała się wiedzieć, że nadchodzi czas próby. Kamienice odbijały echo kroków, jakby zbierały w swoich murach energię tysięcy ludzi. Bruki uliczne drżały pod stopami młodych, którzy biegli od domu do domu, niosąc wiadomości pełne otuchy. A na dachach, tam, gdzie wiatr hulał swobodniej, powiewały szmatki, które jeszcze nie były symbolami, ale coraz bardziej nimi się stawały. Nie było jednej chwili, jednego gestu, który można by Y nazwać początkiem. Iskra pojawiła się jak świt, najpierw nieśmiało, ledwie rozjaśniając zakamarki miasta, potem coraz szerzej, aż w końcu stało się jasne, że to, co miało pozostać w ukryciu, przygotowuje się do wyjścia na światło dzienne. To nie był rozkaz. To nie był plan. To była fala, fala, którą czuł każdy mieszkaniec Warszawy, nawet ci, którzy bali się najbardziej. I choć nikt jeszcze nie wiedział, jak wielkie będzie to, co nadejdzie, jedno było pewne. W sercach ludzi narodziła się odwaga, której nie da się już cofnąć. Odwaga, która nie potrzebuje broni ani hasła. Która rośnie z miłości do domu, do ulicy, do miasta. Która podnosi głowę nawet wtedy, gdy cały świat zdaje się ją przygniatać. Iskra już płonęła. W spojrzeniach. W dłoniach. W słowach. W ciszy, która przestawała być lękiem, a stawała się obietnicą. A kiedy iskra pojawia się w tylu sercach jednocześnie, noc, choć głęboka, zaczyna drżeć na krawędziach. Warszawa, miasto milczenia, powoli stawała się miastem, które zacznie mówić. I tego świat już nie mógł zatrzymać. Kiedy iskra rozlała się po mieście jak światło, którego nie można już zgasić, Warszawa zaczęła wchodzić w czas, w którym każdy gest nabierał znaczenia. Mimo że ulice wciąż tonęły w szarości, okna pozostawały zasłonięte, powietrze było inne. Gęstsze, cięższe, jakby całe miasto wstrzymywało oddech, czekając na coś, co miało zmienić bieg historii.
Lato tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie przyszło jak zwykle. Nie przyniosło beztroski, ani zapachu jaśminu unoszącego się nad ogrodami. Przyniosło napięcie, napięcie tak wyraźne, że można było je usłyszeć w brzęczeniu much, w stuknięciu drzwi, w odległym, niepokojącym szumie. Ludzie mijali się na ulicach, unikając wzroku, ale każdy wiedział, że w sercach wszystkich wybrzmiewa to samo pytanie: kiedy? W mieszkaniach, tam gdzie światło lampy oliwnej drżało na ścianach, zaczęto przygotowywać się na chwilę, która miała wybrzmieć w całym kraju. Kobiety szykowały opatrunki z prześcieradeł. Mężczyźni składali w szufladach teczki z dokumentami, które mogły się przydać. Młodzi, młodzi byli najbardziej niespokojni. Ich kroki były szybkie, ich szept gorący. Czuli, że właśnie oni staną na pierwszej linii historii. Nie z bronią, nie z mundurem, lecz z odwagą, która dojrzewała w nich od miesięcy. W pewnych godzinach dnia słychać było więcej niż zwykle. Stukot biegnących po schodach nóg. Ciche rozmowy za zamkniętymi drzwiami. Otwierane i zamykane okna. Miasto zaczynało się ruszać, jakby powoli budziło się z paraliżu. A jednak w tym poruszeniu było coś spokojnego. Coś, co przypominało rzekę tuż przed powodzą, pozornie cichą, ale gotową zalać wszystko, co stanie jej na drodze. W pewnym momencie, jeszcze zanim ktokolwiek usłyszał sygnał, w Warszawie zapanowała dziwna jedność. Ludzie, którzy nie znali się wcześniej, wymieniali porozumiewawcze spojrzenia. Matki trzymały dłużej dłonie swoich synów. Starcy, którzy pamiętali poprzednie powstania, patrzyli przed siebie z mieszaniną dumy i niepokoju. A w oczach młodych, w oczach młodych tlił się ogień, który trudno było nazwać inaczej niż pragnieniem wolności. Kiedy zegary zaczęły zbliżać się do siedemnastej, czas jakby zwolnił. Każda minuta stawała się godziną, każda sekunda oddechem, który rozbrzmiewał echem w spękanych murach miasta. Słońce zawisło nad Warszawą jak żarówka w pustym pokoju, nieruchome, nienaturalnie jasne. Nikt nie wypowiadał żadnych słów, a jednak wszyscy wiedzieli, co się zbliża. Godzina W. Chwila, która była bardziej symbolem niż rozkazem. Chwila, w której naród, po latach milczenia, miał w końcu przemówić. Nie krzykiem, nie hałasem, ale obecnością. Odwagą. Gotowością, by przestać być cieniem. Gotowością, by stać się światłem. Gdy wskazówki godzinowe i minutowe spotkały się na tej jednej, wyjątkowej linii, Warszawa uniosła głowę. Niebo jakby zadrżało. Ulice nabrały głębszej barwy. Czas, przez krótką chwilę, przestał płynąć. I w tym zatrzymaniu narodziło się coś, czego nie da się opowiedzieć słowami. Coś, co czuje się tylko raz w życiu, gdy naród, nawet najciszej, mówi: jesteśmy.
Godzina W nie była początkiem walki. Była początkiem odwagi. I była początkiem nadziei, która, choć rodziła się pośród mroku, miała rozświetlić serca ludzi na dziesięciolecia. Warszawa, przez lata uciszana, tego dnia znów nauczyła się mówić. A gdy naród raz zacznie mówić, historia już nigdy nie potrafi go uciszyć. A gdy nad Warszawą zapadł wieczór godziny W, jedna prawda stała się jasna, że nawet naród pozbawiony głosu potrafi mówić, gdy bije jednym sercem. Polska, która przez lata żyła w cieniu, odzyskała swoje światło, nie na ulicach, lecz w ludziach. W ich spojrzeniach, w ich odwadze, w ich niezgodzie na to, by noc trwała wiecznie. To był koniec ciszy. I początek nadziei, która prowadziła ich dalej, nawet w najgłębszym mroku.